Nazywam się Wiesław Kozłowski. Chcę nagrać film o mniszku lekarskim i zachęcić Państwa do, do zrobienia sobie, to się mówi na to miodzik lekarski, znaczy miodzik z mniszka. Oczywiście można, można się kłócić w tej kwestii, bo można powiedzieć, że miód jest tylko pszczeli, od pszczół, no a, a nie można zro-, zrobić samemu miodu, ale w każdym razie mówi się na to miód, a nie syrop, ponieważ no jest bardzo zbliżony do miodu i jest właśnie, można uzyskać taką, taką, tak jak właśnie miód prawdziwy. No i jest o wiele zdrowszy od prawdziwego miodu. No i teraz tak, jak widzicie, zauważyliście, ja nie mam predyspozycji do robienia filmów, nie żyję z tego, nie jestem jakimś, nie zbieram zbiórek, nie mam nic z monetyzacji, tylko po prostu zależy mi, żeby ludzie się budzili i, i korzystali z natury, <clears throat> z dobrodziejstw natury i naprawdę, bo to jest dużo lepsze niż lekarstwa, zdrowsze. Ale oczywiście jeśli, jeśli Wam się nie podoba styl, jak mówię, że nie mam predyspozycji, jąkam się, mówię chaotycznie, to, to zapraszam, na przykład polecam Tadeusza, przepraszam, pana Kudlińskiego Adolfa, już nie żyje, ale są filmy na YouTube i na przykład o mniszku lekarskim, jak, jak korzystać z mniszka lekarskiego, no i na przykład sałata jadowita. Chodzi o to, a na przykład przepisów to znajdziecie na miód bardzo dużo. Na przykład ciekawy przepis znalazłem na stronie pana Tabletki. To jest przepis jakiś rodzinny jego. Ciekawy, bo, bo właśnie można dodać tymianku i, i będzie taki jeszcze odkrztuszny. Bo generalnie miód, co daje nam miód z mniszka, ten co zrobimy? No, jest naprawdę mnóstwo, to byście sobie wyczytali, co mniszek, jakie ma właściwości zdrowotne, no ale na pewno, na pewno oczyszczające, na pewno przeciwko różnym bakteriom, na pewno odpornościowe, więc dlatego to po prostu rośnie wszędzie, ten mniszek, ponieważ no, mówiłem już kiedyś, że tam, gdzie nic człowiek nie ingeruje, to po prostu, <clears throat> a ludzie na przykład chodzą boso po tych trawnikach, czy, czy w ogóle Ten pot ludzki gdzieś tam spływa po prostu. To natura daje jakby antybiotyki naturalne. I właśnie dlatego mniszek wyrasta tak właśnie wszędzie, ogólnie dostępny, ponieważ no to jest naprawdę, to jest eliksir życia, to jest jedna z podstawowych na przedłużenie życia. Oczywiście my będziemy zbierać dzisiaj kwiatki. Ja już nazbierałem sobie chyba pięćdziesiąt kwiatków, no muszę zebrać sześćset takich łebków, pięćset, sześćset, coś takiego. No bo wiele przepisów jest od trzystu do, do pięciuset, do sześciuset łebków. No ja, są nawet tysiąc łebków, ja robię przepis na sześćset, no gdzieś około sześćset, no. No nie wiem, ile tu jest dokładnie, a ja to liczę jako pięćdziesiąt, może być tam już pięćdziesiąt sześć, więc może być więcej. To też się różni, zależy jakie główki zbieracie, takie duże główki, no to, a małe, no to, to już będzie różnica. Ja sobie z-, zrobię po prostu taki z pięćset, sześćset łebków i taki będę zbierał. <clears throat> Oczywiście tutaj macie po prostu, tak wygląda ten, ten kwiatek. To my zbieramy dzisiaj na miodzik sam kwiatek, ale na przykład to jest jako sałatę można jeść. Tylko ta sałatka normalnie ona ma goryczkowy taki smak. No to Kudliński mówił o tym, że to się nazywa blanszowanie. Wystarczy, wystarczy dać do gorącej wody i, i po prostu no i straci tą goryczkę, a jak nie, to, to na przykład na godzinę do zimnej wody dodać soli i, i właśnie straci tą goryczkę. Więc to, to warto jest taką sałatkę, sałatę jeść, bo ona jest dużo zdrowsza niż normalna sałata. <clears throat> Na korzenie, korzeń na przykład, tylko że zbieramy korzeń dopiero na jesień, czyli, czyli korzeń trzeba zebrać taki właśnie też Adolf Kudliński, który no myślę, że znał się na rzeczy, mówił, że dwuletni korzeń najlepiej właśnie dwu, z dwuletniego mniszka, mówię, gdzieś jesienią, i to jest właśnie le-, lekarstwo na nowotwory. Jeszcze jedna ważna rzecz.
Znaczy o właściwościach to sobie naprawdę mnóstwo rzeczy poczytacie. To jest, mówię, to jest, to jest na przedłużenie długowieczności. Jakbyśmy stosowali mniszka, jedli sałatę taką, no Kudliński mówił, że można trzy razy dziennie taką sałatę jeść. No, można tego nazbierać po prostu i, i naprawdę dodawać do różnych rzeczy. Tak jak ja sobie robię takie pity na przykład wegańskie, no to można dokładać do, do taką sałatę do tego, bo to macie za darmo i, i to jest na pewno z, bardziej zdrowe. No. I teraz jeszcze jedna sprawa. <clears throat> Tutaj ja chodzę i właśnie zbieram te kwiaty i w tym roku właśnie nie widzę nigdzie, żeby były, żeby były, żeby była, no bo to jest mniszek lekarski. Ogólnie się mówi na mniszek lekarski też mlecz, ale teraz to się odróżnia właśnie, że jest jakby mniszek lekarski i jest drugi, taki inny trochę. I, i właśnie na tego drugiego się mówi mlecz. <clears throat> Aha, jeszcze jak będziecie zbierać, oczywiście ja, ja nie ubrałem rękawiczek, ale, ale proponuję ubrać rękawiczki, no bo, bo jak ktoś jest taki, no nie lubi być na przykład, chodzić brudny przez miasto, no to, to, to po prostu, no to ostrzegam, że, że mogą być takie żółte ręce. I jak idziecie gdzieś właśnie, nie samochodem jedziecie, tylko gdzieś będziecie później wracać, to, no to lepiej po prostu sobie ubrać rękawiczki. Ja dzisiaj nie ubrałem rękawiczek, no ale ja sobie po prostu przeżyję jakoś, nie mam z tym problemu, że, że będę miał żółte ręce, no po prostu sobie umyję później i tyle. Ale mówię, jak kobieta, najważniejsze, żebyście sobie po prostu zaczęli zdrowo żyć. <clears throat> Więc mówię o takich rzeczach, które dla mnie są mało istotne, ale, ale po prostu no, ci ludzie, którzy żyją w Matrixie, żeby, najważniejsze, żeby wyszli z tego Matrixa i jeśli miało to by nie zniechęcić, to ubierzcie sobie rękawiczki na takie, najlepiej w koszyczku, wziąć sobie koszyczek taki, <clears throat> ponieważ żeby było przewiewne to, no i naj, najlepiej zbierać o dwunastej godzinie, wtedy będą mieć najlepsze właściwości ten, ten mniszek. No i żeby było ciepło, w ciepły dzień. Więc <clears throat> E, dobra, i ten drugi, e, drugi jest narkotyczny. Znaczy narkotyczny. No jest po prostu e, substancjami psychodelicznymi, e, psycho, e, takimi, no, no opium jakby. I, i chodzi o to, że można go pomylić. E, to tutaj patrzcie się, mniszek e, na jednej łodydze jest jeden kwiat. <clears throat> A na tym, na tej podróbie, właśnie na tym, na tym a la marihuana, no to jest, to jest po prostu z łodygi mogą być dwa, trzy kwiaty. To, to, to nie ma się jak pomylić. Ale mówię, no tutaj nie widzę w ogóle takich tych podrób. Tylko że to... Słuchajcie, Adolf Kudliński, polecam filmik o tym sałata jadowita. To on właśnie mówi o tym ziele, tym drugim właśnie, o tym mleczu, o tym opium całym. I on mówił, no to chyba jak mówił, to, to miał jakieś na to potwierdzenia, że do lat pięćdziesiątych jeszcze w szpitalach podawano właśnie, bo w tym drugim, to w tej łodydze jest właśnie ten opium jakby i, i tam właśnie to mleczko się suszy, no i liście też, no i, i po prostu podaje się, podawało się jako, jako w szpitalach, jako środek uspokajający i też takie ala znieczulenie i, i po prostu, no i też, też Adolf Kudliński mówi o przypadkach, że leczono było, leczone było dawniej padaczka właśnie tym, tym, tym mleczem z opium. Ale to oczywiście to, co mówił Adolf Kudliński, ja też powtarzam, że nie należy stosować to samemu. Trzeba byłoby po prostu konsultować to z lekarzem, więc, więc po prostu ja nie namawiam do, ja sam nie używam takich rzeczy, no, no używam tylko mniszka lekarskiego, ale mówię wam, że, że po prostu takie coś, no bo problem jest w tym, że nie chodzi o to, że jeśli to było kiedyś normalnie leczone w szpitalach, ludzie byli leczeni tym, to nie może zaszkodzić, tylko chodzi o to, że, że po prostu chodzi o dawkowanie. Że, że wiadomo, że z wieloma, na przykład jak wrotycz jest taka super roślina, bardzo No, ja płuca wyleczyłem właśnie tą, na przykład jeśli chodzi o, jak to się nazywa, to co, tą wydzielinę, co, co się zalega w płucach właśnie przy chorobach różnych, to, to właśnie wyciągałem wrotyczem. Tylko że no, jak się na przykład przedawkuje wrotycz, no to przedawkowanie polega na tym, że kiedyś po prostu za dużo, za często, za długo pod rząd piłem tego wrotycza, bo był bardzo skuteczny, pomagał mi. <clears throat> I po chyba siedmiu dniach po prostu spuchła mi noga, no to, no to nie, nie brałem żadnych tabletek, tylko wziąłem po prostu e, słowiańskim sposobem, e, dałem nogi wyżej e, niż głowa, jak e, szedłem spać i na drugi dzień e, po prostu noga już przestała, e, znaczy już nie, zeszła opuchlizna, no bo to chodzi o to, że e, wrotycz jest tak skuteczny, że e, może organizm nie nadążał tego oczyszczać ten organizm. No i, i mówię, taki, teraz przechodzimy do, do miodu z mniszka. Powiem taki przepis właśnie, no ale to trochę inaczej będę w ogóle robił, ale taki uniwersalny przepis, mo- możecie sobie znaleźć, jest mnóstwo tych przepisów, jak, jak zrobić mniszek, a więc no ja, ja Wam proponuję coś takiego, jak nie znajdziecie innego przepisu. sześćset, sześćset główek kwiat, takich kwiatów właśnie z tego mniszka, mniszka. Do tego dwie cytryny i można właśnie tak jak ten tabletka mówił, dodać dwie gałązki tymianku i będzie właśnie, jak ktoś chce zrobić miód odsztuczny, jeszcze, jeszcze taki wykrztuszny. A taki zwykły odpornościowy, no to wystarczy, wystarczy sok z dwóch cytryn i, i, i sześćset mniszka, no i kilo cukru. Tyle, że no cukier, byście teraz powiedzieli, że cukier jest szkodliwy. No tak, więc ja, ja używam cukru buraczanego, więc z buraków. Można taki cukier kupić, nawet jest chyba tańszy od zwykłego cukru, więc kilo cukru. No